Kurwa USA, czy ciebie nie pojebało do reszty? Widzę, że Afryka dostała bombą od USA, co za tym idzie, może uda mi się mieć z nimi soja, tylko ktoś mi musi pomóc, tylko kto? Chyba wiem. Ej.
Rosja.
No co jest? Chyba muszę coś zrobić, żeby tu się pojawił.
Kto jest taki kurwa cwany, że rzuca we mnie kamieniem? A, to ty? No czego chcesz?
No słuchaj, jak pewnie widzisz, jest problem w Afryce.
No widzę, no ale co z tego?
To, że możemy na tym skorzystać, żebyśmy mieli z nimi sojusz.
O kurde, mądra Białoruś. Zatem, idźmy do nich. Witam, widzę u was problem i dlatego tutaj przyszłem, po to żeby wam zaoferować sojusz w razie ataku na USA. Co wy na to?
No jasne, że tak.